Rok 2023 przynosi wiele wyzwań dla właścicieli sklepów internetowych, szczególnie w kwestiach zmian w prawie, które dla wielu biznesów mogą okazać się rewolucją. Warto zapoznać się ze zmianami oraz wprowadzić niezbędne poprawki. Koszty błędów mogą być niestety wysokie. Dla właścicieli i operatorów sklepów internetowych szczególnie istotne będą trzy dyrektywy. Dyrektywa Omnibus, Dyrektywa towarowa, Dyrektywa cyfrowa. Dyrektywa ta dotyczy zmian w przepisach o ochronie konsumentów. Zmiany te wchodzą w życie od 1 stycznia 2023 roku, także dostosowanie się do nich powinno być niemalże natychmiastowe. Główne zmiany dotyczą konieczności weryfikacji zamieszczanych opinii, konieczności informowania o obniżkach, ale również o historii cen, zwiększenia transparentności i dostępu do danych operatora sklepu, wprowadzenia definicji platformy handlowej, sposobu profilowania zachowania klientów. Dyrektywa towarowa ujednolica przepisy w zakresie reklamacji na terenie całej Unii Europejskiej. Obowiązuje od 1 stycznia 2023 roku. Główne kwestie z punktu widzenia sklepów internetowych to brak konieczności natychmiastowego zwrotu pieniędzy w przypadku reklamacji, przeniesienie kosztu transportu reklamowanego towaru na sprzedawcę, wydłużenie czasu na reklamację, wydłużenie czasu na rozpatrzenie reklamacji. Warto również wspomnieć, iż kwestie rękojmi od 1 stycznia 2023 roku reguluje ustawa o prawach konsumentów. Dyrektywa cyfrowa w dużej mierze porządkuje kwestie, które wcześniej nie były wprost uregulowane. Istotne kwestie to uregulowanie zasad sprzedaży materiałów cyfrowych, zdefiniowanie sprzedaży w zamian za dane osobowe, regulacje dotyczące odpowiedzialności sprzedawcy za towary cyfrowe niezgodne z umową.
Tak duży zakres zmian w przepisach niesie za sobą konieczność audytu aktualnych zapisów regulaminów sklepów internetowych, a także wprowadzenie szeroko zakrojonych zmian w wielu jego elementach. W części przypadków zmiany mogą dotyczyć nawet 50% wszystkich zapisów regulaminu. Modyfikacja regulaminu sklepu internetowego to jednak tylko część działań, które należy wykonać. Znacznie poważniejsza może okazać się konieczność wprowadzenia zmian w samym funkcjonowaniu przedsiębiorstwa, sposobie rozpatrywania zwrotów, obsłudze reklamacji, polityce rabatowej, strategiach cenowych i wielu innych.